My, matki, często mamy poczucie winy a propos dzieci, a propos męża, albo na propos tego, że rozedrzemy gębę, tak, w domu. No ale jak wszyscy mają wylane, nikt dupska nie rusza, pewne rzeczy leżą odłogiem, odpalamy miotłę pedałem. Latańsko się zaczyna, wszystko jest nagle zrobione, wszyscy chęć do życia mają, tak? I czasami takie podniesienie atmosfery też w domu pomaga. Jeżeli rzeczywiście jest opieszałość. Jeżeli jest opieszałość w domu, to znaczy, że jest jedna osoba w domu, która to promuje. Więc ja zawsze zalecam, naprawdę ważna wskazówka życiowa, dobierać się do tyłka dla tego, co sieje taką atmosferę w domu, a nie dla całej reszty. Hmm? Rozumiecie, o co chodzi? Znowu uważność i szczegółowość. W poczuciu winy, w patrzeniu, tak? Bóg mówi, gniewajcie się, ale nie grzeszcie.